Szanowni Państwo, po uzyskaniu akceptacji wniosku o dofinansowanie C U P T, czyli instytucja, z którą zawieracie Państwo umowę o dofinansowanie, przekaże w systemie S L dwa tysiące dwadzieścia jeden umowę wraz z załącznikami oraz prośbą o jej akceptację i podpisanie przez osobę upoważnioną w Państwa organizacji. Po przekazaniu przez C U P T dokumentów w systemie S L dwa tysiące dwadzieścia jeden na skrzynkę mailową osoby zarządzającej danym projektem po stronie beneficjenta zostanie automatycznie wygenerowany mail z informacją o przekazaniu do podpisu dokumentów w ramach realizowanego projektu. Przedmiotowa wiadomość jest aktualnie wyświetlana na monitorze. Po otrzymaniu takiego maila należy zalogować się do aplikacji C S T dwa tysiące dwadzieścia jeden. Istotną rzeczą jest, aby na początku wybrać odpowiedni kontekst pracy, ponieważ zalogowanie bez kontekstu pracy uniemożliwi nam w następnych krokach podpisanie przekazanych dokumentów. Wybieramy reprezentowany podmiot, czyli organizację beneficjenta, następnie typ roli instytucjonalnej, czyli beneficjent, a następnie wybieramy przycisk Wybierz. W ten sposób prawidłowo zalogowaliśmy się do aplikacji. Następnie wybieramy kafelek Projekty. Aplikacja przenosi nasz, nas do wszystkich projektów, które są realizowane w ramach Państwa organizacji. Po lewej stronie w zakładce Zadania, zakładka ta umożliwia podgląd procesów koniecznych do, do realizacji w ramach wszystkich realizowanych przez Państwa projektów. Z menu rozwijanego mamy do wyboru zadania mojej organizacji, w której odnajdziemy wszystkie zadania przydzielone przez instytucję, z którą zawiera, zawierane są umowy o dofinansowanie. Mamy też możliwość zawężenia tych zadań do zadań jedynie konkretnego użytkownika i takie zadania są widoczne w zakładce Moje zadania. Po przydzieleniu zadania przez instytucję, z którą podpisują Państwo umowę, system umożliwia również podgląd komentarza, a także krótką instrukcję, którą instytucja informuje, co należy zrobić w ramach tego zadania. Tak na przykład tutaj instytucja informuje, że przekazane dokumenty należy podpisać przez beneficjenta.
Następnie ze wszystkich zadań, które są przydzielone do naszej, do Państwa organizacji, wybieramy interesujące nas zadanie, a następnie przydzielamy je osobie, która w Państwa organizacji jest upoważniona do podpisywania umowy poprzez funkcję przypisz zadanie. Aplikacja umożliwia dwa rodzaje wyboru użytkowników. Instytucje i wybór tej opcji spowoduje, że dane zadanie wróci na poziom C U P T, czyli instytucji, z którą zawierają Państwa umowę. Natomiast aby przypisać zadanie do konkretnego użytkownika w Państwa organizacji, należy wybrać funkcję użytkownik. Następnie z listy rozwijanej wszystkich użytkowników, które, którzy są przypisani do danego projektu, należy wybrać osobę, której to zadanie zostanie przydzielone. Mamy też możliwość wpisania komentarza, aby użytkownik, któremu to zadanie zostało przydzielone, wiedział, co z takim zadaniem należy zrobić. Wpisać przekazanie dokumentu do podpisu. Następnie zatwierdzamy przypisanie zadania i w ten sposób system informuje nas, że zadanie zostało przypisane do danej osoby. Zatwierdzamy i zadanie zostało w ten sposób przypisane do konkretnego użytkownika.
Szanowni Państwo, o przypisaniu zadania w postaci podpisania dokumentu, w tym przypadku umowy o dofinansowanie, otrzymacie Państwo powiadomienie mailowe z informacją o przypisanym zadaniu, w którym będzie podany interaktywny link do listy projektów. Treść takiego maila widzicie Państwo właśnie na ekranie. Z tego linku można dostać się do listy projektów, a następnie do zadania podpisania dokumentu. Będąc zalogowanym w aplikacji S L dwa tysiące dwadzieścia jeden w sekcji Zadania moje, z listy przypisanych zadań należy wyszukać projekt, dla którego ma zostać podpisana umowa. Aby dostać się do dokumentu, należy z menu trzech kropek wybrać opcję Podgląd dokumentu. E, aplikacja przeniesie Państwa do widoku dokumentu, który będzie się składał z trzech podstawowych sekcji. Fiszki projektu, w której będzie widoczny numer projektu, jego tytuł, beneficjent oraz, e, identyfikator N I P beneficjenta.
Kolejną sekcją jest sekcja zawierająca status danego dokumentu. W tym przypadku mamy informację, że dokument jest przekazany do podpisu, data podpisania dokumentu oraz ewentualna data rozwiązania umowy. Kolejna sekcja to wykaz załączników dodanych do dokumentu, umowa lub aneks. W tym widoku widać ilość plików, które zostały dołączone do aplikacji oraz ich typ. Aby zobaczyć treść załączonych plików z menu trzech kropek należy wybrać opcję Pobierz załącznik. W takiej sytuacji możecie Państwo podejrzeć, jaki jest treść danego załącznika. Można wybrać jednorazowo każdy z plików, bądź przy pomocy trzech kropek z belki głównej załącznika za pomocą Pobierz załączniki. Otworzy się wówczas okno, w którym możecie Państwo zaznaczyć kilka plików naraz, bądź wszystkie. Zaznaczając wszystkie i potwierdzając operację, pobierzecie Państwo wszystkie pliki do siebie, do komputera. Aby anulować opcję, należy wybrać nie. Kolejna sekcja zawiera dane audytowe. Są tutaj informacje o tym, kto utworzył dokument i kiedy oraz kiedy była jego ostatnia modyfikacja. Aby uruchomić proces podpisywania dokumentu, należy z menu Zarządzania dokumentami wybrać opcję Podpisanie dokumentu. Po wybraniu tego przycisku aplikacja zapyta, czy potwierdzamy tą czynność. Potwierdzamy tak. Nastąpi uruchamianie aplikacji K I R Szafir. Po pojawieniu się komunikatu należy potwierdzić przycisk Uruchom. Bardzo jest istotne, by w tym momencie mieć w czytniku umieszczoną kartę kryptograficzną. Aplikacja K I R Szafir może przy pierwszym uruchamianiu otwierać się troszeczkę dłużej. Po całkowitym załadowaniu aplikacji K I R Szafir otworzy się okno zawierające podgląd widoku pierwszego załączonego do aplikacji S L dwa tysiące dwadzieścia jeden pliku. W tym przypadku pojawiła się umowa o dofinansowanie. Aby przejść do ostatniej strony dokumentu, należy posłużyć się strzałkami znajdującymi się nad wyświetlanym obszarem z plikiem. Można to zrobić pojedynczo bądź za pomocą przycisku tego i wówczas aplikacja, dokument zostanie wyświetlony na ostatniej stronie. W celu złożenia podpisu aktual-, na aktualnie wyświetlanym pliku w wybranym do podpisu miejscu należy zaznaczyć prawym klawiszem myszy obszar. Mm. Obszar na podpis musi być odpowiednio duży. Dopiero wówczas będzie możliwość podpisania dokumentu i aktywuje się przycisk Podpisz. W przypadku, gdybyście chcieli Państwo dołączyć do podpisu elektronicznego również znak graficzny, na przykład logo firmy, to za pomocą przycisku Wstaw symbol należy wybrać z dysku komputera odpowiedni symbol, tudzież logo. Potwierdzamy. Logo wstawi się wewnątrz obszaru zaznaczonego. W celu złożenia podpisu należy nacisnąć przycisk Podpisz. W sytuacji, gdy pliki dołączone do dokumentu zostaną umieszczone w sposób niechronologiczny, to jest na pierwszym miejscu nie będzie się znajdował plik z treścią umowy, tylko któryś z załączników, wówczas należy podpisać plik, każdy plik osobno. Aby skorzystać z tej funkcji, należy oznaczy, odznaczyć checkbox Pomiń prezentację kolejnych dokumentów. Wówczas aplikacja wymusi podpisanie każdego pliku osobno. Drugi checkbox Pomiń podsumowanie kolejnych dokumentów odpowiada za każdorazowe wyświetlanie komunikatu o poprawności wykonania podpisu po złożeniu pod każdym plikiem. Na końcu procesu pojawi się zbiorcza informacja o liczbie podpisanych plików. Zalecamy, aby ten przycisk Państwo pozostawiali zaznaczony. Jeżeli macie Państwo pewność, że plik, podpis jest w prawidłowym miejscu i wszystko jest poprawnie, taki dokument można podpisać. Jeżeli by się okazało jednak, że podpis jest za mały bądź nie w właściwym miejscu, zawsze można jeszcze anulować tą funkcję, klikając przyciskiem lewym myszy w dowolnym miejscu obszaru dokumentu. Aby ponownie zaznaczyć obszar, lewym klawiszem myszy oznaczamy pole do podpisu oraz upuszczamy. Wówczas wstawi się ponownie. Możemy tak robić kilkukrotnie. Poniżej, następnie, aby podpisać, klikamy przycisk Podpisz.
Następnie w aplikacja Kirszafir wyświetli okno, w którym trzeba będzie wpisać PIN do karty kryptograficznej. Ja wpiszę teraz PIN. Poniżej jest informacja dotycząca PIN-u trwałego. Checkbox włącz jest z automatu zaznaczony. Odpowiada on za każdorazowe wpisywanie PIN-u przy danej operacji. Jeżeli zostanie odznaczony, będziecie Państwo musieli za każdym razem wpisywać PIN do karty kryptograficznej. Zalecamy, aby nie odhaczać tego checkboxa i pozostawić go zaznaczonego. Potwierdzamy akceptuj. Następnie, następnie pojawi się kolejny dokument do podpisania. Postępujemy, postępujemy w sposób analogiczny. W odpowiednim miejscu na dokumencie należy zaznaczyć pole podpisu. Tutaj, jeżeli chcemy, aby pojawił się ponownie symbol graficzny w postaci loga, każdorazowo należy umieszczać go na kolejnych plikach. Ja tutaj pokażę Państwu, jak podpisać już bez symbolu graficznego. Wszystko jest poprawnie, wpisujemy podpisz. Kolejny załącznik do umowy, plik podpisujemy w sposób analogiczny. W tym przypadku, jak Państwo widzicie, pole jest za małe, w związku z powyższym anuluję funkcję i podpisuję kolejny plik. W ten sposób podpisujemy wszystkie załączone do umowy pliki oraz załącznik ostatni, który podpiszę z symbolem graficznym. Wstaw symbol graficzny, tu podpisz. W dokumentach podpisywanych podpisem kwalifikowanym oprócz załączonych plików należy podpisać również plik techniczny o rozszerzeniu X M L. Jest to wymóg aplikacji. W tym przypadku nie trzeba zaznaczać obszaru. Wystarczy wybrać przycisk Podpisz. Po zakończeniu procesu podpisywania wszystkich plików do dokumentu pojawi się komunikat, iż podpisy zostały sporządzone w sposób prawidłowy. Aby zakończyć proces, należy wybrać przycisk Zakończ.
Pojawi się wówczas okno z podsumowaniem zadań wraz ze statusem i ilością złożonych podpisów. Aby zakończyć, potwierdzamy. W kolejnym kroku zostaniecie Państwo przeniesieni do aplikacji S L dwa tysiące dwadzieścia jeden. Wyświetli się wówczas komunikat z zapytaniem, czy zakończyć proces podpisu dokumentu, czy przypisać go do kolejnego użytkownika. W przypadku konieczności py-, przypisania dokumentu do drugiego reprezentanta należy wybrać opcję przycisk oraz wskazać użytkownika, do którego ma zostać przypisany dokument. Należy podać również komunikat oraz potwierdzić. Wówczas zadanie zostanie przekazane do kolejnego użytkownika aplikacji.
Szanowni Państwo, po przekazaniu dokumentów kolejnej osobie w Państwa organizacji upoważnionej do podpisywania umów, osoba ta odnajdzie przekazane zadanie w zakładce Zadania moje. Oczywiście, jak we wcześniejszym przypadku, przypisaniu takiego zadania towarzyszyć będzie mail z informacją o przypisaniu zadania przez inną osobę. Po identyfikacji konkretnego zadania jest możliwość jego podglądu, a następnie poprzez menu Zarządzanie dokumentami należy wybrać opcję Podpisanie dokumentu. Aplikacja S L dwa tysiące dwadzieścia jeden automatycznie wygeneruje komunikat z potwierdzeniem, czy na pewno chcemy podpisać dany dokument. Potwierdzamy wybór, a następnie aplikacja K I R Szafir uruchomi się automatycznie. Przypominam, że w tym momencie należy mieć umieszczoną w czytniku kartę kryptograficzną umożliwiającą złożenie podpisu elektronicznego. Aby podpisać wszystkie pliki przekazane do podpisu jednocześnie, należy mieć zaznaczony checkbox Pomiń prezentację kolejnych dokumentów. I w tym momencie w ten sposób podpiszemy umowę wraz z załącznikami. Jak we wcześniejszym przypadku, aby złożyć podpis, należy lewym przyciskiem myszy zaznaczyć obszar, w którym podpis będzie złożony.
Następnie wybieramy opcję Podpisz i wprowadzamy PIN umożliwiający złożenie podpisu. W tym momencie trwa podpisywanie wszystkich dokumentów. Aplikacja potwierdza złożenie podpisów prawidłowo poprzez wyświetlenie zielonego napisu podpis złożono prawidłowo. W tym momencie zarówno plik z przekazaną umową oraz wszystkie przekazane załączniki zostały podpisane przez drugą upoważnioną osobę w Państwa organizacji. Aby zakończyć proces, należy kliknąć Zakończ. Aplikacja Kirszafir generuje nam podsumowanie złożonych podpisów, potwierdzając prawidłowość złożonych podpisów. Następnie aplikacja S L dwa tysiące dwadzieścia jeden generuje automatycznie komunikat, czy jest jeszcze jakaś osoba w Państwa organizacji, która powinna podpisać przedmiotową umowę. W przypadku, gdy w Państwa organizacji nie ma takich osób, należy przekazać podpisaną jednostronnie umowę do C U P T u poprzez funkcję przypisz. W kolejnym oknie należy przypisać zadanie do instytucji. Jest również możliwość wpisania komentarza. W ten sposób umowa została przekazana do instytucji, z którą zawierają Państwo umowę o dofinansowanie, jednocześnie kończąc proces podpisywania umowy po Państwa stronie. Po podpisaniu umowy przez C U P T na skrzynkę mailową osób zarządzających danym projektem po stronie beneficjenta zostanie automatycznie wygenerowany mail z informacją o zawarciu umowy, którego przykładowa treść wyświetlana jest obecnie na ekranie. S L dwa tysiące dwadzieścia jeden umożliwia Państwu weryfikację statusu oraz daty zawarcia umowy o dofinansowanie. Aby to zrobić, należy wejść poprzez menu trzech kropek, zakładkę Dokumenty.
a następnie wyświetlana jest lista wszystkich dokumentów zawartych w ramach projektu. Następnie poprzez funkcję podgląd możemy dostać się do interesującego nas dokumentu. Po podpisaniu umowy status tego dokumentu zostaje zmieniony automatycznie z przekazany do podpisu na podpisany. Automatycznie również uzupełniana jest data podpisania dokumentu poprzez ostatnią ze stron zawieranej umowy. W sekcji Informacje o podpisie elektronicznym mogą Państwo zidentyfikować osoby, które złożyły podpis na przekazanych dokumentach, status złożonego podpisu, wystawcę certyfikatu, a także datę złożenia podpisu przez każdą z tych osób. S L dwa tysiące dwadzieścia jeden umożliwia również pobranie dokumentów podpisanych zarówno pojedynczo, jak też hurtowo, tak jak pokazywaliśmy we wcześniejszej części filmu. Po pobraniu plików należy te pliki zgrać na dysk swojego komputera, a następnie zalecamy poprzez program Adobe Acrobat otwarcie i weryfikację takich plików. Po otwarciu pliku mamy możliwość identyfikacji złożonych podpisów zarówno na ostatniej stronie umowy, jak również w belce z podpisami, gdzie również możemy zidentyfikować osoby, które złożyły podpis na takim dokumencie. Natomiast w przypadku załączników i plików, na których nie złożono podpisu graficznego, już poczekamy, tak jak ma miejsce to na załącznikach do takiej umowy, gdzie złożono tylko podpis graficzny przez jedną osobę, natomiast poprzez funkcję panel podpisu możemy zidentyfikować wszystkie podpisy, niezależnie czy zostały one opatrzone znakiem graficznym, czy nie. I tutaj, tak jak widać, wszystkie osoby złożyły podpis na przekazanych dokumentach. Po weryfikacji możemy uznać, że przekazana umowa została zawarta.